Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Witam Was serdecznie z przepięknego lasu na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. No oczywiście w miejscu, gdzie walczyła siódma Dywizja Piechoty. Gdzie miało miejsce rozbicie tejże dywizji. Tam gdzieś jest mój kolega, czeka na mnie. Dzisiaj i testujemy detektory, a przede wszystkim szukamy śladów tego rozbicia, drobnicy, która tutaj zalega i mam nadzieję coś dzisiaj trafić. Coś, co żołnierze wyrzucali z kieszeni, czyli orzełki, numerki pułkowe, gwiazdki. Przepiękna pogoda, przepiękna, nie ma co czekać. Trzeba się zbierać. Czas wyprowadzić beboka do lasu. Dobra. Jakla się może przydać, albo może od razu założyć. Bo tak, ni ciepło, ni zimno, ale to zimno nie jest takie przenikliwe. Nie jest takie złe, chociaż rano był przymrozek. Jak wczoraj robiłem live'a, to powiem wam, po live'ie w nocy, jak zbierałem wszystko z pola, to kable były po, pomarznięte, te co leżały na ziemi. Taki przymrozek przyszedł. Dobra, co tu jest? Zasięg się stracił. I szukamy mikrodrobnicy. Zaczynamy. Mieszany sygnał, więc fajny. Oczywiście jest i ze mną Tomasz.
Witam serdecznie widzów Sapera.
Tomasz, który śledzi dokładnie tak jak ja yy, ślady rozbicia siódmej Dywizji Piechoty, a głównie siedemdziesiątego czwartego Pułku Piechoty.
Znów na siódmej dywizji, ale później do Was będę miał prośbę, korzystając z programu Sapera, pójdziemy do jednego miejsca. Chciałbym Wam pokazać wczorajsze znalezisko. Być może ktoś z Was będzie wiedział, co to dokładnie jest, ale to później do tego przyjdziemy.
A, właśnie, bo ty coś ciekawego wczoraj znalazłeś.
Zdecydowanie może być to tutaj historyczna sprawa. Muszę Wam to pokazać i pomożecie nam to zdiagnozować, co to jest dokładnie.
Dokładnie. E, moi drodzy widzowie, to potem wam coś wrzucimy i może wspólnymi siłami uda się to zidentyfikować. Natomiast zaraz zobaczymy, czym jest ten dziwny sygnał. To jest pocisk rozwalony, żeby pasowało na taki urwany sygnał, chyba że coś jest jeszcze obok kolorowego.
Dobra, to było wszystko. Co to było? Guzik, kalesoniak. Pierwsze znalezisko ciekawsze, aniżeli jakieś śmieci drobne. Zobacz, ja mam taki sygnał bardzo słaby. Tu.
Echo, nic.
Dobra, poczekaj. Pamiętaj, że tam mamy delikatnie żelazo wycięte. Wbijające, ale zobacz teraz.
Mhm.
O, teraz wszedł w kolor. No ale widzisz, ale to jest właśnie to, że ty najpierw musisz ten sygnał jakby najpierw znaleźć, a dopiero potem go identyfikować. I ludzie chodzą odwrotnie, bo ludzie chodzą jakby głównie w dynamice, oczekując y, informacji, czy jest kolor żelazo, ale najpierw trzeba ten sygnał w ogóle znaleźć. I to jest problem, nie?
Rozumiem, ale w przypadku tutaj tego gruntu to nawet nie masz, nawet najlepszym sprzętem masz to liczyć na identyfikację.
No, no, no właśnie, wiesz, ja, ja mam tą szansę w, jedno, w jednoczesnym, że ja w ogóle jestem w stanie jakby punkt znaleźć i dopiero decydować, czy się za niego biorę, czy nie, nie?
Tutaj tak pula, że... Dokładnie. Bo tutaj
Najpierw musisz pod... no.
o jakiejkolwiek diagnostyce sygnału tutaj nie ma mowy.
No grunt. Tam jakbyś teraz na przykład tego żelaza yy, yy, nie miał wyciętego, to może miałbyś szansę to usłyszeć, chociaż nie wiem, co to jeszcze jest, ale chodzi głównie o to, że większość ludzi tak tak chodzi na dyskryminację, nie? Dlatego jest to jakiś straszny, straszny drobiazg. No zobacz, taki kawałek ćwiartka kulki ołowianej. Albo czegoś podobnego. Tu.
Okej. On nawet wchodzi w kolor.
Fajny sygnał.
Hmm?
No to zróbmy fajny sygnał. Kurde, koks. Ech. <laughs> To uwielbiam te sygnały.
Ducha masz?
Pomimo tego, że sobie tu strzela na kolor, jakby najmniej mnie to interesuje, ja w ogóle po prostu pseudostatyki słyszę ten sygnał. Podejdź na chwilę. Tak delikatnie ci go tu zaznaczę.
Dobra, a weź butem teraz to rozgarnij. Chociaż miał lepiej, jakbyś stał tak jak ja stałem, bo zawsze to też ważne, ale to będzie w tej ścianie tam u góry chyba. Tu. Oho. Dobra, jest. Jest. Poprawia się. To jest, pod starym korzeniem. Kurde no. Mamy też możliwość pojechać pod Bożykową.
No miejsce bardzo ciekawe. Miejsce zwycięskiej batalii kapitana Hrynki z pierwszego batalionu majora Pelca. Oni tam byli wysłani jako ta osłona pierwszego batalionu. No i akurat tam jest ciekawa bardzo historia tej bitwy, bo tam tych Polaków zostało tylko kilku przy życiu, a Niemcy mimo wszystko się wycofali, bo myśleli, że siły są dużo większe niż faktycznie.
Tam nawet nie było kilkudziesiąt osób, to było kilkanaście właściwie przeżyło, nie?
Tak, tak, po prostu tam się e, szczególnie wyróżnił jeden żołnierz, który bardzo często zmieniał stanowisko, po prostu strzelał z kilku miejsc i Niemcy wzięli to za po prostu dużo większe siły. Także warto, warto tam odwiedzić te miejsce.
No to słuchaj, musimy się kiedyś dogadać z kumplem. Patrz, tu jest, zobacz, zobacz to. Na tą Bożykową byśmy skoczyli kiedyś. Tam jak ten patyk tu. Fajny sygnał, nie?
Tylko czemu mi na podkowie na przykład, o, okej, sygnalizuje, ale nie wskazuje na podkowie.
No zobaczymy, co jest. To może być też wina gruntu, częstotliwości zadanej.
Tego nie byłem pewny.
Uuu, jaki ładny sygnał.
Bardzo ładny.
<laughs> To lecimy. To nie jest kulka? Nie jest kulka. Co to jest? To jest pół kulki. Nie. Mikro polski hełm. Ech, to jest. Taki niejednoznaczny sygnał, nie?
No nie.
A niby mocny.
Żelazo w kolor.
Ni to żelazo, ni to kolor. Mogą być dwa sygnały razem, to wiesz, to też trzeba brać pod uwagę. No i widzisz, jeden, drugi detektor taki dziwadło przekłamuje, ale czy to jest wszystko, czy nie?
Teraz co, wskoczył ci w kolor?
No teraz jest piękny kolor. Czyli dwa sygnały były. O, widzisz.
Zgadza się.
Czyli jednak, widzisz, komuś się nie chciał kopać tego rwanego sygnału.
Nie no, tak jak z Jackiem tutaj ja coś namierzam, to to jadę wszystko, ale już jak jest niejednoznaczne, no to w ogóle nie.
No zobacz, pod tym odłamkiem kulka.
Nie ma tematu. Nie. Nie jestem zaskoczony.
Widzi, ale piękną kulkę kopniesz.
Mówisz? Życzysz mi kulki.
Nie widzę ci kulki, ale widzę już po, jak się tak ładnie skacze, to...
<laughs> Kurde, no.
Nie, że nie mówiłem, nie.
Jeszcze zgubiłem. No kulka, kulka.
Mogło być zawsze coś innego. Wiem.
Dlatego trzeba kopać.
Dlatego trzeba kopać. Dobra.
Co masz?
Trzeba czyścić. Niestety, to też potrafi przekłamywać. Równie dobrze mógłby być orzełek, tak, fragment poci- przód pocisku.
Pocisk. Posłuchaj. Patrz. Tu.
Duch, no.
Słyszysz?
Tak.
Tu, w tym miejscu.
Pokaż dziadka.
A zobacz swoim dziadkiem. Mamy tutaj Fischera F siedemdziesiąt pięć. Słyszysz? Takiego ducha słabego?
Tak.
Trzeba moc.
Bezapelacyjnie w tym miejscu.
Ale mocny i głęboki, nie? A czym, no jako, jako na głęboki sygnał. Dobra.
Podejrzewam większość poszukiwaczy po prostu by nad tym przeszła, no ale my wiedząc, jakie to jest miejsce, no coś, coś trzeba kopać.
Kadry Tomka. To trzeba filmować takie, takie znaleziska.
Zobaczcie sami, jakie to są warunki do kopania. Korzenie, niejednokrotnie krzemienie. Sygnał się już poprawił, już nie jest duchem.
Kurde no. Kugl! Ale wesoło. A zobacz jaka głębokość. Ech.
Już nie dawał rady. Cztery tutaj wyszły. Tylko że bardziej przy tym drzewie.
Tu jest coś głębiej, głębiej, głębiej. Plomba.
No.
Nie wybita. No.
Poprawił po dziadku. Ja przed chwilą cztery, on piątą.
Beboka suszonego, ciętego w plastry.
Wiesz, ja nawet chciałem to od ciebie zamówić chętnie.
Ale to jest akurat y, suszony schab, to nie jest wołowina.
Aha.
To jest schabok. To jest coś innego.
No to chętnie.
Wiesz, może coś wywróżysz. Jak sobie popatrzysz, to może jakaś wróżba będzie.
Dziękuję pięknie.
Wygląda jak orzełek.
No taki spasiony taki fez.
<laughs> Czyli duży.
Jakby też się nażarł tego schabowego.
<laughs> Smacznego.
<laughs> Podziękował.
Mm. <clears throat> Są dwie, bo to jest akurat chili con carne z ryżem i wołowiną.
Mm.
Ale jeszcze mam y, pirę z cebulą i też z wołowiną.
To jest fajne.
To sobie zalewasz.
Tak, to jest taki półliofilizat, czyli oni jakby wykorzystali produkty liofilizowane, ale dołożyli swoją wołowinę. I to tylko zalewasz gorącą wodą, wiesz, grzejesz gdzieś w terenie kubek wody, wlewasz, na dziesięć minut zamykasz. No i masz chili con carne z ryżem, wołowiną, ale to chodzi o to tak jak ja. Wpadam na dwie godziny do lasu, a zostaje sześć godzin. No ale wiesz, no jest pełno straty energii, no a chciałbyś na zero wyjść, nie? Albo co najmniej, wiesz, dobić się jeszcze.
Mm. Nie no, to jest, to jest, to jest świetne.
No.
Z tym miałem większy problem, bo po prostu kuchenką nie chodzę, wiesz?
Nie, no możesz kubek sobie tylko zabrać, nie?
Chyba żebym w termosie wodę wziął ten, bo to tak...
No. Wystarczy, że gorącą wodą, nie? Ale to tam piętnaście minut, dziesięć minut poleży zamknięte i gotowe, nie? Mam takie rezerwy w plecaku zawsze. Choć daję ci słowo, nie wiem, czy jak się biega, czy taką wołowinę, wiesz, z do, dużą ilością białka, wiesz, do, do żucia byłaby dobra, nie?
Znaczy podczas biegu to nie, nie pyknie. Nie będziesz w stanie żuchlać i biegnąć jednocześnie.
Mhm.
Ja nawet jak, żeby uzupełnić jakby te żele energetyczne, to takie, które nie, żebyś nie musiał popijać. Są bardzo rzadkie, żeby to takie nie gęste, bo wtedy ci się wszystko zalepia, nie? Takie, żeby szło łatwo to połknąć.
Na rzeźnikach chcesz kiedyś pobiec?
Nie, na to są za cienkie. Półmaratony to jest maks, a rzeźnik to jednak tam musi zupełnie inne przygotowanie.
Półmaraton to ile?
Półmaraton to dwadzieścia jeden kilometrów. Także a...
Ale ty nie biegałeś tak, że ty od dzieciaka biegałeś. Ty nagle tak sobie tak korba ci tam...
Nie, nie. No tam, od, ja wiem, piętnastu lat tak sobie po prostu pobieguję. Ale rzeźnik to jest bieg górski, to jest zupełnie inny typ biegania. Czasami tak lubię parę szczytów zdobyć.
Ile ty miałeś? dwadzieścia parę lat i zacząłeś, pomyślałeś o bieganiu.
No. A jeszcze, żeby było śmiesznie, w szkole byłem cieniutki z biegania. Gdzieś tam te tyły zamykałem. Teraz bym się z kolegami pozmagał, z tymi, co wtedy przegrywałem. Oj, chętnie bym się spotkał teraz na murawie.
<laughs> Tak jest. I Tomasz trafił wczoraj taki kawałek sygnetu, pierścienia. Już wam pokazuję. Mamy twarz i, i, i inicjały F R. Taki oto pierścień, właściwie z oczkiem, z gemmą można powiedzieć, znalazł Tomasz. I Tomasz ma do was prośbę.
Drodzy widzowie, prośba do Was właśnie. Pomóżcie w identyfikacji tego pierścienia. Jest on bardzo ciekawy, nie wiem, czy to będzie widać na kamerce. Tu jest popiersie i z jednej strony, strony literka F, drugiej literka R. Ja obstawiałem, że to jest jakiś sygnet jak z pierwszej wojny światowej, ale saper niestety wbił mi klina. O, mm, zaczęliśmy zastanawiać się, czy to może być nie kogoś z Raczyńskich R, jak Raczyńscy. Tutaj są lasy złotopotockie należące kiedyś przecież do majątku Raczyńskich. Także pytanie do Was, czy ktoś wie i co to może być za sygnet, co to może być za pierścień.
A powiem ci jeszcze lepiej, ten pierścień jeszcze mi pewne pierścienie przypomina, ale nie chcę palić tematu, bo może to być również grubszy, o wiele grubszy historycznie temat.
Także jeśli ktoś coś wie, prosimy o komentarze pod filmikiem.
Dzięki z góry, a my idziemy dalej sznupać. I to są mijaki.
No nie gadaj. Poczekaj, pozwól odpalić wiatr.
<laughs> W takim miejscu, nie?
Nie, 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 to, to zniszczy.
Czekaj.
Na moim miejscu. Ale nie, nie rozkopuj, nie rozkopuj.
Nie, nie, nie. Właśnie to jest ważne. Słyszysz to? Nie, nie, niestety słyszysz. <laughs>
Boli, boli jak takie duchy są w takim miejscu.
Dobra, no to zobaczymy, co to jest, nie? Czekaj.
No to nie.
O, mięciutko.
Takie sygnały, słuchajcie, bardzo lubimy, a w tym miejscu zwłaszcza.
Ale zwłaszcza jak jest jeszcze miękko się fajnie kopie, może się do tego dostać. Chociaż te kulki tutaj są wybitnie strasz, straszne. Ile ludzi poje. Kurde, masz szpadem to pojechać, nie?
Mm.
Ale widzisz, potem masz tak, że kopiesz i nagle się okazuje, że yy, masz patkę i jak delikatnie wyjmujesz pusz orzełka na przykład, to widzisz, że to jest jeszcze z materiałem, nie? I dzięki temu.
Z materiałem albo niejednokrotnie nie wiemy, czy to jest na przykład orzełek, czy kulka.
No.
Mocniej uderzysz łopatą. Ile razy już było tak, że ktoś po prostu telefony, że ktoś złamał skrzydełko, skrzywił tutaj, także no, super.
O, jest. Jeszcze telefony. No. Czekaj. I to jest co?
Kulka.
Kurde, kulka, ale zobacz.
W takim miejscu, na takiej głębokości.
Nawet chwilowych, żeby nie dać się zaskoczyć. Także w momencie, kiedy rozpoczęły się te główne walki pod, Jan pod Janowem, oczywiście Janowo, Janowem szeroko rozumianym, ci żołnierze byli przygotowani do obrony w pierwszym momencie. To nie jest tak, że byli zaskoczeni w trakcie jakiegoś marszu. To jest w ogóle kompletna bzdura, tak? Powtarzana kiedyś w wielu publikacjach.
No skoro bzdury, no to zacznijmy obalać mity.
Słowo bzdura, o którym mówimy, jest nieprofesjonalne, co prawda, no ale czasami nie. Są sytuacje, że po prostu są pewne materiały, teksty w starszych publikacjach, czasami bez złej woli, czasami jest ta intencja wyczuwalna autora, których nie da się inaczej nazwać niż bzdurami, a to delikatne słowo i tak, bardzo.
Dobra, obalmy pierwszy mit. trzeciego września, trzeciego na czwartego września w, w rejonie Janowa, a dokładnie w Leśniczówce Bogdaniec, zostaje wzięty do niewoli jako pierwszy generał, generał Gąsiorowski, co jest nieprawdą.
Powiem więcej, mit kolejny.
Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, witam Was serdecznie z lasu na Jurze, gdzie pomiędzy trzecim a czwartym września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku walczyła siódma Dywizja, a głównie siedemdziesiąty czwarty Pułk Piechoty. Nie wiem, który to jest dzień poszukiwania tutaj śladów tych walk.
Na razie na pusto. Może dziś. Choć dziś, no właśnie, zaraz ma padać i to jest najgorsze. Za późno przyjechałem. Ekipa jest. Z fajnymi ludźmi naprawdę się aż fajnie szuka. Choć na pusto, ale jest fajnie. Dobra, zobaczymy co będzie. Ja nie przedłużam. Do boju. Trochę jak mikrożelazo brzmi. To jest. W końcu nie odłamek, a coś z koloru. I to głęboko. Zobaczcie, jaka głębokość. A gdzie tam jeszcze? Ale to naprawdę był skrajny sygnał. To jest guzik. Pytanie, czy tylko guzik, czy coś jeszcze. No ale jak na takiej głębokości jest guzik, to co w takim razie? Co w takim razie jest jeszcze tak głęboko, czego już raczej nie znajdziemy?
Mam widzów sapera.
Jest kolejny dzień, zobacz, co jest w dołku.
Kolejny dziołek, dzionek. A, piękny, piękny. Przy samej drodze.
Czekaj. Kurde.
Ktoś, ktoś powie tylko guzik, ale słuchajcie, nie macie pojęcia, jak taki guziczek z takim orzełkiem cieszy w tym miejscu. Naprawdę.
Po tylu razy, po, ty, po tyle razy.
Jeszcze po, po tak dokładnie po tylu dniach, słuchajcie, nie wychodziło nic. Zupełnie nic. Same tylko kulki i złom, a tutaj mamy konkretny guziczek z orzełkiem.
Tak jest, ale wiesz, i to boli, jak widzisz, na jakiej to jest głębokości, a my szukamy jeszcze większej drobnicy, jeszcze mniejszej drobnicy.
Dokładnie.
I widzisz na takiej głębokości, jak to znajdować teraz.
Dokładnie.
Masakra. Zobaczymy, co będzie jeszcze. Kolejny, kolejny piękny sygnał w deszczowy dzień. Drucik. Centrum Detektorysty na w w w kropka sklep kropka underground passion kropka p l. Serdecznie zapraszam. Artur Troncik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.